Siemanko, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Pod ostatnim odcinkiem mój kolega znalazł diamenta. Ała, przestań bić.
Zostaw mnie.
Kurde, no i chłop się schował. Tu, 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 tu.
Czekaj. O, cześć.
Czekaj, patrz.
Jedno mięso.
Water. Holy water. Ej, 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 bo umrę.
Diamenta. On jest zbyt potężny.
He's too powerful to beat me. Dobra. Teraz wychodzimy na powierzchnię.
Czekaj.
Kurde, zminimalizował mi się Minecraft.
Żelaza byśmy musieli znaleźć. Się zrobiło.
Zminimalizował mi się Minecraft.
F cztery, to, to ci pomoże.
O. Cii, tego nie było. Tego tu nie było. Siema.
Wytnij się to.
Chodź, ja, ja wychodzę na górę, nie wiem jak ty.
Czekaj. Poczekaj. Ta kura cię nawiedzi.
Ta kura bez szyi mnie nawiedzi?
Kur...
Czekaj, co?
Kura... <laughs> Jak z blusku. Ej, poczekaj. Ej, pigliny są od jakiej wersji Minecrafta?
Od jeden szesnaście.
No to poczekaj, wezmę złoto, wyzbieram. To jest dużo złota.
Mm. No patrz, byłem prawie już na górze i jestem na samym dole, no.
A to przypomnisz mi jeszcze raz, dlaczego tutaj zaczęliśmy kopać, a nie tam? Nie gdzie indziej?
Bo to była taktyka z jaksami.
Widzisz, znaleźliśmy. Przynajmniej ja znalazłem.
No, ale to się sprawdziła.
Tak, oczywiście.
Tak, tak.
Pamiętajcie, widzowie, ja nigdy nie oszukuję. O kurde. Uwaga, uwaga, jadę, jadę. O, nie ma? Wziąłeś craftingi i wszystkie...
Dawaj, podsadzę cię!
Nie topimy, nie. A wziąłeś te craftingi wszystkie inne?
Tak.
Tak. Dzień dobry. General Kenobi. Eh. Eh.
No kurde!
Eh. Eh. Chodź to! Eh. No. Eh. Eh. Mm. Ej, nie mogę sprintować. Chodź, chodź, nie! Nie! Zamurowałeś?
Jezus się Chrystusie.
Znowu!
Murowałem. Już, już widzę drewno. Nie.
Jest. Dobra.
No płyniemy dalej. <laughs>
Idziemy dalej, uciekamy dalej. Idziemy w stronę słońca.
I'm Spider-Man. Ja nie powiem co jest.
Ścina, ścina.
Dobra.
A nie, to slime. Ale to i tak slime.
A nie! Pokonam diamentem. A to jest duży, to jest ten gruba zwalony. Ta, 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 ja go diamentem biję. Ja, ja wam dam gówniarze jedne. Ja wam koła dam gówniarze wy jedne. Pa, ja, ja, pa jak mnie zabiło, pa.
Ała! Prawie mnie zabił. No nie!
Nie zabiło.
Szkielet.
E, ty, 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 co ty tu za haksy używasz?
Ciebie też mogę.
O, tyle, żeś mnie nie tepnął, tak?
No bo nie mogłem.
I do Mendo. Pyk. I zginę zaraz, dobra. Jednak nie.
Jak zginiesz, to cię tepnę.
Yy, to płyniemy dalej.
Nie, idziemy dalej. Ile masz?
Ej, a czy te, te kury też mają takie wklęsłe głowy? Te też mają wklęsłe głowy.
Mały kurczaczek. Nie! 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 Czemu? Mały wklęsły kurczaczek. Pomszczę cię kiedyś.
Resurspaki ci źle robią na mózgu.
Sam jesteś źle.
Krowę diaksem bije, nie? Jest plus, wiesz, plus dziesięć do damage'a.
Plus, <laughs> plus dziesięć do szpanu.
Plus dziesięć do szpanu.
Chodź, płyniemy. Człowieku.
Czekaj! Tnij mnie.
Po co ja zbieram drewno, jak mam łódkę?
No poczekaj chwilę, no.
No szybciej, gdzie ty jesteś?
Krowę muszę zabić.
Tun, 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 tun.
Tu! Baranina ucieka mi.
Tun, tun, tun.
Znaczy krowinia. Dobra, no tepaj.
Bydło ci ucieka. Tun, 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 tun.
Ba baran mi ucieka, no tepaj.
No przecież jestem obok ciebie praktycznie. Za tobą!
Widzę, nie widzę tobą żadnego.
Stój w miejscu, okej?
No, no. Chodź, wskakuj do łódki.
Takie łódki. Poczekaj! Mój pieniek. Dawaj robimy Minecrafta po śląsku.
Kurwa. No nie! Ja mam prowadzić! Ja mam prowadzić! Ej! To ja mam prowadzić!
Więcej cię. Dobra, przepraszam, zaraz zdechnę jeszcze. Weź daj mi.
<laughs> Daj tą łódkę, no.
Ja mam? O. Dobra, daj, mam, dam ci. Masz.
Już sobie zrobiłem, każdy popłynie w własną stronę.
Masz.
Chodź.
Mm, chodź.
No, w drugą! W tą.
W drugą.
W stronę dorszy.
Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Uch.
Czekaj. Ja jest Minecraft Speedrunner. Ła.
Uważaj na lilię!
Czemu?
Mm, żeby się nie niszczył, bo one hamują.
Ja driftuję.
Mm.
To jest ten, to jest jak jakiś Mario normalnie. Bo uważaj, żebyś nie wpadł w bombę, nie? No i wpadłem. A w, w, fuck. Jak to? Fuck. Wdepłem w gówno.
Dobra, tu się na razie kończy nasz przystanek.
Łódki nie mogę zniszczyć.
No widzisz.
Bugi są takie.
Pam, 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 pam.
I łódki zniszczyć nie mogę.
Tun, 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 tun.
Ty jesteś.
No wprost, idź.
Gdzie?
Idź przed siebie.
Ja idę czy stoję?
Nie wiem, bo jesteśmy daleko od siebie.
Gdzie ty? Tak nie, że wariacie głupi ty jeden. Gdzie ty jesteś?
Proszę.
O, dziękuję.
Ale, ale, jak, ale, ale ty gruby, normalnie ciężko mi jest skręcać.
Dobra, dawaj tu, bo tutaj jest ładna polanka.
Nie, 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 nie. Idziemy w stronę słońca.
Zamknij proszę mordę.
Znowu mi się Minecraft zminimalizował. Dobra.
Daj mi ta weather cleara.
Nie.
Diaksa wyrzucę. To jest to, kiedy trz...
Zapłać, zapłać diaksa, żeby, żeby była czysta po, pogoda.
To, to jest to, kiedy trzymasz diaksa w łapie, przez przypadek naciśniesz prawy przycisk myszy i nagle tego diaksa zjesz, nie?
I nagle on wpada do lawy.
Nie, i nagle tego diaksa zjesz, takie what?
Wód?
What?
Aaaa!
Czuję wioskę.
Nie! Wioska?
Czuję wioskę.
Ja czuję gówno. Że wdepłeś gdzieś. Na pewno tutaj jest...
W tamtą stronę musimy iść.
Nie. O, patrz. Idziemy do endu? Do netheru znaczy się?
Ja tu czuję gdzieś wioskę.
Widziałeś kiedyś... Widziałeś kiedyś wioskę po, przy wodzie?
Tak.
W sensie przy morzu?
Tak.
W sumie tam grasz. Ja w sumie nie widziałem. Jezu, ja myślałem, że to są z morza tu góry nagle ci wyskakują z zadupy. Ej, zaraz zginę z wysokości.
A ja jedzenia nie mam.
Kurde, ten... Kurna, spadłem. Uwaga! Ej, ej, kanion, kanion! Dobry. Wia y...
Ja jedzenia, ja jedzenia nie mam.
Wiadro robisz?
I szkielet.
Wiadro zrób. Ej, szkielet do mnie nawala! Ej, no spoceniec głupi!
Ziup. <laughs>
Dziękuję. Masz crafting?
Mam, a masz jedzenie?
Mam. Stop crafting, sobie tarczę zrobię.
Daj.
Żaj, gdzie jest moje żelazo jedno? Dobra, y, masz piecyk? Masz.
Ja ci zrobię tarczę, no.
Daj piecyk, to przepalę sobie żelazo. Ej, dać weather cleara!
Masz.
Tylu zafajdany.
Idziemy. Ta, ta, do, ta, do.
I widziałeś, że nie tylko my jesteśmy Spidermanami? Patrz to, za nami jest kolega idzie.
Czemu on ma czerwone... Aha. Czemu on ma czerwone oczy?
O, nie, no bo ty masz przecież jakieś resource paki. Gdzie ty? Gdzie ty, no kurwa?
Spadłem na dół.
Ja.
Ale...
Zdechłeś, chociaż powiedz, że zdechłeś.
<laughs> Nie, żyję. Zdechłeś tam?
W sensie jesteś w kanionie, czy...
Tak, w kanionie! Pomocy!
Kurna! Gdzie ty jesteś tam?
Idę w stronę minusowe Z.
Nie wiem. Czekaj, ja jestem tu na górze dalej.
To idź przed...
Biegnę wzdłuż kanionu, ale górą. Ja, mi się kordy jakoś śmiesznie powaliły.
Tu jestem! Za to, przy tobą! Nie! Za tobą teraz!
O, dzień dobry. O, patrz, ogórek.
Gramy w ping-ponga?
<laughs>
Gramy w ping-ponga? Zium, zium. Ej, góry lodowe. To znaczy śnieg. No nie, pięć minut mamy.
To do it sometime.
Musimy znaleźć wioskę. A, kurwa, on już padł.
Czekaj. A czy to tak działa?
Padł mamy.
Czy to tak działa?
Gdzie to? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tam.
Nie, dobra.
Ty!
Dobra.
No, byłeś i znikłeś.
No za tobą, no. Kurde.
Ja się kąpię w brodziku normalnie.
I elki. Pszczółki. Pszczółki. Uhaha, na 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 na, uhi, uhaha, na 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 uhi.
Czekaj, a ja słyszę szkieleta.
Nie podpuszczam cię, ale...
I według mnie osobiście powinno być tak, że jak masz psa i każesz zaatakować psem szkieleta, to powinien szkielet dostać dodatkowe obrażenia. Pies powinien zadać więcej. Kiedy, kurna, żeś zniknął znowuż?
No za tobą!
Ty. O, dobra. <laughs> A ja widzę chyba trzy ogórki nawet. Cześć, co?
Czy chcia, chciałeś chyba powiedzieć czyhacze?
Wiesz. Haczy, no no.
Wiedzieliście? Creeper, creeper, creeper po polsku to jest czyhacz.
To powinno być tak, że psy mają...
Wiedzieliście o tym?
Gin, zostaw mojego kolegę! O!
No.
U, i, a, a.
Co jest?
Taki parkour uciekania przed policją, nie?
To jest, to się nazywa parkour w prawdziwym życiu. Tu, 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 da.
Jest jakimś... Ej, poczekaj, jeszcze w wodzie jestem.
Dun, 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 da, da, da.
Ej. Mamy dwie minuty.
No dobra.
Kurwa. Dwie minuty, a...
A kontentu nie ma, iks de.
Nie ma.
Mnie tak kur...
Możesz poczekać.
Nie! Wihihi.
Jezu, ja jestem w tej wodzie jeszcze, ja nie umiem skakać po liliach.
Gdzie ty jesteś?
Gramy w Manhunt, gramy w Manhunta, ukrywam się przed tobą.
A, tam. Ej, tepło mnie gdzieś, nie wiem gdzie...
Tyryryry.
Ej, te, tepło mnie gdzieś, nie wiem gdzie jesteś.
Tyryryry.
Mnie tepnij. O kurna!
Tyryry.
Krówka zielona. Ej, bo ja, mnie gdzieś tepło od laga, nie wiem gdzie poszedłeś.
Tyryryry. Tyryryry.
Dobra, weź no mnie tepnij, debil.
Tyryryry. Tyryryry.
Nie. Obawiam się, że to koniec.
O, wioska!
Kurna, weź mnie tepnij.
Wioska, wioska.
Tepnij mnie!
Dobra. To tym akcentem wioskowym, tym akcentem wioskowym yy, kończymy odcinek.
Nie!
Ty,